Aloha kochani, Bogusław Szedny z tej strony. Właśnie jestem w Bieszczadach. Jest styczeń dwa tysiące szesnastego i wyszedłem sobie na spacerek tutaj w las. Przepiękne drzewa, przepiękna natura i nawet dzisiaj trochę słońca jest. Tutaj proszę bardzo ślady dzikich zwierząt. W ogóle nie ma żadnych stóp ludzkich, <laughs> poza moimi, które wam pokażę. Tutaj proszę bardzo. Idę sobie. O, i zobaczmy, co tam dalej. O, ale takie powietrze, że w dużych miastach nieosiągalne. I tak możemy wspólnie oddychać, myślę. Taka chodząca medytacja. Wdech głęboki i głęboki wydech. W swoim rytmie, bardzo proszę, jak kto czuje. I maszerujemy dalej i oddychamy. Jak widać, dużo zwierzaków tędy szło. Żadnych ludzkich stóp. Tutaj podobno w tych lasach są, można spotkać bobry, można spotkać wilki, nawet niedźwiedzie są. I mam wrażenie, że przed jakieś pięć minut temu widziałem duże, wielkie, ogromne ślady niedźwiedzia. Nie nagrałem. Tutaj widać jakieś kopyta. Tutaj jest jeden, a tu drugi, a tu kolejny. Więc może też coś takiego większego szło. I sarny też są, bo mogę potwierdzić, wczoraj trochę gdzie indziej byliśmy na spacerze i były, widzieliśmy sarnę na żywo, tak z piętnaście metrów. O, tutaj widać głębsze ślady. Zobaczcie, ile tych zwierzaków. O, tutaj to wygląda to tak.
Proszę bardzo, i topole, i drzewa iglaste, i liściaste, choć <laughs> jeszcze zima, więc nie ma liści. No i tak można poddychać świeżym powietrzem. Gorąco polecam, naprawdę, jak tylko możecie. Natura daje taką moc, jakby energia do nas przypływała z ziemi, z drzew, od zwierząt, od całej w sumie natury. I to jest naprawdę niesamowite i polecam w miarę możliwości pójść samemu, aby być trochę ze sobą, być w tej energii natury, przyrody i poczuć to wszystko, poczuć siebie przede wszystkim. I jak najbardziej zapraszam, można potem skomentować, jak się czujecie po naturze. O, tutaj proszę bardzo, wchodzimy już w inny rodzaj lasu, trochę rzadziej, ale zwierzaki nadal tędy szły. No cudownie jest, cudownie. Życie jest cudowne, bo tak naprawdę <laughs> zależy od nas. I czasem jak coś się nawet dzieje, to wystarczy zmienić myślenie na ten temat, co się wydarzyło i wszystko się zmienia tak naprawdę. Rzeczywistość się zmienia razem z naszą myślą i proszę bardzo, potwierdzenie od razu, nagle słońce wyszło. Jakby potwierdzenie tego, co powiedziałem o myślach. Czyli można w jednej sekundzie zmienić całą swoją rzeczywistość, kiedy sobie życzymy. Wystarczy zamienić myśl. Jest też takie fajne ćwiczenie, które też gdzieś stosowałem, które polega na tym, że włączamy tą myśl negatywną, potem ją wyłączamy i zamieniamy pozytywną. I potem wracamy jeszcze raz do negatywnej. Niesamowite ćwiczenie i pokazuje też iluzję naszego umysłu. Inaczej mówiąc, powiedzmy przykład, boję się, teraz boję się, dajmy na to, wejść do lasu, prawda? Boję się, że będzie tam niedźwiedź albo wilk czy coś, prawda? I teraz tak, zastanawiam się, okej, czuję te obawy, włączam myśl, będzie niedźwiedź, coś mi się stanie, prawda?
Biorę jeden oddech, albo dwa, albo trzy, jak czujemy. I potem zamieniam tą myśl, która jest napełniona obawami, zamieniam na pozytywną, czyli idę dalej, cieszę się wycieczką, cieszę się spacerem, nie będzie żadnych wilków ani niedźwiedzi, tylko będzie fajna wyprawa. I od razu czujemy się lepiej, możemy oddychać z tą energią. I znowu wracam do niedźwiedzia. I już prawdopodobnie ta myśl nie jest taka przekonywująca. I znowu wracam do luzu. I znowu, że niedźwiedź. I nie ma niedźwiedzia. I cokolwiek tam się dzieje w naszych życiach, można to sobie przetestować. I tak naprawdę widzimy, jak, jaki iluzyjny jest nasz umysł tworzący obawy. I, i jak to jest a, stworzone, że tak naprawdę wystarczy zmienić myślenie, to co mówię, i, i te obawy, czy cokolwiek jest, się zmienia. No dobrze, to chyba tyle na dzisiaj. Przepięknych Bieszczad, naszych polskich. I tutaj jestem już dotarłem na polanę. Polana bez niedźwiedzi. <laughs> Wszystkiego dobrego Wam przesyłam. Dużo miłości, radości i cieszmy się życiem. I skupmy się na tych pozytywnych rzeczach, które chcemy doświadczać. I radujmy się tym, co życie nam przynosi. Wszystkiego dobrego.